Cześć moi drodzy, witajcie w nowym filmie. Ja właśnie e, planuję sobie dzień, przed chwilą zaparzyłam sobie kawę, także zaraz sobie ją przyniosę. E, I dzisiaj mam taki plan. Wiecie, ja tak, takim tonem to mówię, dlatego że jak <laughs> ostatnio mam jakiś plan i sobie coś zaplanuję, to potem wychodzi jak zwykle, że po prostu nic z tego nie wychodzi, nic się nie udaje. Także śmieję się trochę, zobaczymy, jak ten dzień przebiegnie. Natomiast jest plan, żeby um, ogarnąć trochę swoje życie. Nie mam ciśnienia, żeby to wszystko zrobić dzisiaj, natomiast chciałabym właśnie się tym zająć, powiedzmy w najbliższych dniach, a jeśli uda mi się więcej zrobić dzisiaj, to w ogóle będę zadowolona. E, I chodzi mi tutaj o takie sprawy, które odkładam non-stop na później, typu, nie wiem, zadzwonić Candy, umówić do fryzjera, e, ogarnąć tutaj w tym pokoju paczki P R-owe, e, wyprasować e, pranie i poskładać, które tutaj leży już od kilku dni, e, ogarnąć e, ubranka Nelusi, przejrzeć je i wstawić e, na Vinted to, co już mogę wstawić na Vinted, bo już tutaj poprałam i leżą w tej torbie nie wiem ile czasu. E, I ogólnie ogarnąć też ten pokój, mam jakieś palety na sprzedaż, w którym e, trzeba porobić zdjęcia e, i po prostu ogarnąć takie rzeczy, którymi nie chciało mi się zająć, ale jest tego dużo więcej. Ja, tak wiecie, to są takie rzeczy, które pierwsze mi przyszły na myśl tutaj patrząc na ten pokój, a w całym mieszkaniu jest tego naprawdę, naprawdę dużo, plus są takie właśnie sprawy jak umówienie Candy do fryzjera, a umówienie jeszcze siebie do lekarza, e, Tomek musi się umówić na badania, także e, jest tego trochę, a nie wiem, czy Wy też tak macie, ja naprawdę wszystkie takie sprawy odkładam na później, jakieś wizyty u lekarzy, czy właśnie z Candy, to aż jest, jest mi po prostu przykro i jest mi jej szkoda, y, że ja taka jestem, że wszystko odkładam, że tego fryzjera jej odkładam na później, wiecie, nie jest jeszcze jakoś tak mega ciepło, natomiast już te włosy ma tak długie i już y, po prostu nawet jak jej zwiążę tą kitkę, ona jej przeszkadza, rozplątuje ją i ma wło- włosy w oczach, także <sighs> czemu ja to robię? Czemu odkładam wszystko na później? Naprawdę, muszę się jakoś lepiej zorganizować, bo odkąd mamy Nel, to po prostu jestem jednym wielkim człowiekiem dezorganizacją, ale <laughs> wydaje mi się, że wiele mam tak ma. Także dzisiaj jest trochę taki spokojniejszy dzień z nią, także zobaczymy, na ile mi się uda wszystko, co, co zaplanowałam, to zrobić. Ale dobra, najpierw kawa i trochę się ogarnę, żebym czuła się taka, wiecie, gotowa na dzień.
It's too late now to turn around and back again. I made my bed and now I lay my head in it. And I'm sorry I'm not perfect, but I knew that I wouldn't be.
Czy ktoś mi może powiedzieć, jak to jest, że żeby zrobić porządek, to najpierw trzeba zrobić taki bałagan? Otwierałam właśnie paczki i stało się to. Oprócz tego, co już i tak gdzieś tam leżało, o, ubranka, nie ubranka, jakieś kosmetyki, to tak, tutaj mam pełno pudełek, tutaj jakieś pootwierane, tutaj, tam jakaś torba, tam pudła, tutaj rzeczy z paczek, tam rzeczy z paczek, po prostu wszystko jest wszędzie. I powiem wam, że fajnie, ja się bardzo cieszę, jestem bardzo wdzięczna za te paczki, ale e, tyle, ile jest tych wszystkich opakowań. Już to kiedyś mówiłam, no dla mnie to jest naprawdę bez sensu. Wiecie, oni pisali do mnie, tutaj Be Perfect akurat, e, o trzy odcienie, które wydaje mi się, że będą dla mnie odpowiednie, więc i tak super, że nie wysyłają całej linii, bo kiedyś tak było, że marki wysyłały całą linię, czasami nadal się zdarza. A na co mi tyle? Ja nie prowadzę drogerii, nie? Więc nawet jak wam coś oddam, to tego jest taka chora ilość, czy, czy po rodzinie porozdaję, koleżankom i tak dalej, to tego jest taka chora ilość, że po prostu nie da się zużyć. No to tutaj okej, trzy kolory, ale po co aż tyle opakowań? Zobaczcie, to było tak. Tu jakaś ulotka, tutaj taki karton, e, podkłady są w kartonie, podkłady są jeszcze do tego w folice, ten karton, papierek i jeszcze to było w oddzielnym kartonie, nie? Także no denerwuje mnie to trochę, także no ni- niestety wiem, że mogłabym e, powiedzieć, że nie chcę otrzymywać paczek i tak dalej, bo za chwilę ktoś się znajdzie, kto mi coś takiego powie, ale no wiadomo, że chcę, bo <laughs> myślę, że każdy z was no też by chciał, jakby się zajmował tym, czym ja się zajmuję, potem mam wam coś ciekawego do powiedzenia, chociaż teraz, e, do powiedzenia, do pokazania, e, natomiast teraz ja wiem, że nie mam aż tyle czasu na to, ale jednak fajnie czasami odkryć coś ciekawego, nagrać jakiś fajny film, e, czy gdzieś wam to pokazać, ale no można by to po prostu zapakować w jeden kartonik e, i byłoby ok, co nie? Czy tam jakąś jedną ulotkę dać. No po prostu chodzi mi o to, że zbiera się tego naprawdę mega, mega dużo. Wszędzie po prostu jest pełno jakiegoś, e, jeszcze jak jest papier czy tektura, to spoko, ale właśnie taki plastik jakiś, no o, wszędzie te wypełnienia, no musi to być, ale wiecie, no da się to zrobić jakoś tak bardziej z głową. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nie wiem, może, może mi się tak wydaje, a to nie jest wcale wszystko takie proste. No na pewno nie jest, bo my też pakujemy nasze rzeczy z Blermi w kartony, co prawda, ale później idzie też foliopak, no bo musi być to zabezpieczone, także no nie wiem. Mam wrażenie, że dobrze po prostu byłoby jakoś to tak wszystko minimalizować. No ale czasami się da, czasami się nie da, <laughs> także No, taka refleksja mi po prostu naszła. Dobra, e, zbieram te kartony, posegreguję sobie plastik do plastiku, papier do papieru e, i wynoszę, bo <laughs> jest tutaj niesamowity już bałagan.
I guess it's for the best, you know the worst in me. I'm no good at being good, but I never said I was. And I feel misunderstood 'cause I'm trying hard to love. I'm sorry, I'm sorry, my actions, they haunt me and I'll never live it down. I'm no good at being good, but I never said I was. You call my bluff, I won't pick up, I let it ring. Record your voice so I can listen back again.
Okej, uznałam, że jak już i tak mówimy o rozdaniach, to zrobię Wam takie rozdanie niespodziankę w tym vlogu. E, super ostatnio oglądacie vlogi, <laughs> także myślę, że fajnie będzie co jakiś czas właśnie wpleść we vloga rozdanie i tutaj przygotowuję właśnie, znaczy przygotowuję, używam tych pudełek, ym, które dostaję też do pakowania dla Was, czy tam dla kogoś, natomiast no zobaczcie, to jest na przykład takie, które dostałam już bardzo dawno, mam jedno miejsce w szafie, gdzie trzymam tylko takie pudełka, jakieś takie wypełniacze, te też sobie zostawiłam, żeby tutaj wypełnić później tą paczkę, no ale ile można, prawda? Dobra, tutaj jeszcze wypełnię tą paczkę, ale tak mniej więcej rzucę Wam okiem, co tutaj mamy. Coś tam z Glowish, to jest chyba puder, tutaj paletka z K V D Beauty, Veoli, Innisfree, tutaj mamy Benefit, Huda Beauty Yves Saint Laurent. No zobaczcie, naprawdę staram się, żeby ta paczka była taka no fajna i konkretna, także aby wziąć udział w rozdaniu, e, musicie napisać mm, dowolny komentarz pod tym vlogiem dotyczący vloga i na końcu komentarza zostawić e, swoją nazwę z Instagrama, ponieważ przez Instagram mogę się z Wami skontaktować, także powodzenia. Napiszę to jeszcze wszystko w opisie pod filmem, żebyście wiedzieli, co macie do zrobienia. Nie ma jakoś dużo tych zasad. Ja tu sobie jeszcze dopełnię, żeby była taka naprawdę wypchana po brzegi ta paczka e, i trafi do jakiegoś szczęśliwca, z którym właśnie skontaktuję się poprzez Instagram. Znaczy ogłoszę ogólnie te wyniki na Instastory. I teraz czas na herbatę. Znalazłam jeszcze w swoich zapasach taką Big Active Think and Focus. I tak jak mówiłam Wam chyba ostatnio, jak zrobiłam porządki, <laughs> muszę pozużywać to, co tutaj mam. Część porozdaję, bo naprawdę za dużo jest tych herbat. Także trzeba powypijać.
No muszę Wam się pochwalić, Tomek przed chwilą wpadł do domu z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześcioma bukietami kwiatów. Co prawda te goździki jeszcze nie rozłożone. Mam nadzieję, że się rozłożą. Jak macie jakieś sposoby, to piszcie już. Wiecie, ten vlog się pojawi, to już może tych kwiatów nie być. E, natomiast będzie na przyszłość, bo często się zdarza tak, że mi się goździki nie otwierają. Nie wiem, postaram się je postawić gdzieś blisko e, okna, żeby miały e, jasno i postaram się <laughs> dużo nie dbać. E, no bo tak u nas jest, muszę się przyznać, że po prostu ja zapominam o tych kwiatach, robię milion rzeczy w ciągu dnia i później nie obcinam im końców i też nie zmieniam wody aż tak często, jak powinnam. Także tak to <laughs> wygląda. Ale Tomek mówi właśnie, że jedne są dla córeczki, drugie są dla Candy, a reszta jest dla mnie, tak? Zgadza się? No. <laughs> Także zaraz sobie je podzielę na wazony, róże pójdą razem, goździki pewnie razem, może te jakoś oddzielnie, bo te czerwone to tak, no nie wiem, czy do tych różowych tak średnio, te bym połączyła razem. No i tulipanki <laughs> oddzielnie, więc będziemy mieli w każdym pomieszczeniu praktycznie w domu kwiaty.
So now you're here again, knocking at my door. A little too late for, I'm sorry for. The lights went out cause you kept cutting the cord. And I started to fade into your gray. See, I finally opened up my eyes, and I saw me coming back to life. That I'd be better without you inside. It's time to be someone I wanna recognize. The future starts right now. I made a reservation, but you never came, so I'm checking out. The fire you stole away, I know one day we'll come back around. The future is now.
A dzisiaj na obiad będą papryki faszerowane. Robię je z przepisu z Thermomixa, żeby było po prostu trochę szybciej, natomiast wiele razy robiłam już sama, dawałam do środka to, co mi tam pasowało i też wychodziły pyszne. I myślę, że głównie chodzi o to, żeby ta papryka dobrze zmiękła. Ja zawsze mm, całość już piekłam, ale jakby wkładałam ją w wodzie, trochę wody nalewałam do naczynia. A w tym przepisie jest po prostu, żeby wstawić wcześniej papryki, także no wstawię je wcześniej na parę minut i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy one trochę zmiękną, czy nie. Jak nie, no to doleję wody i jeszcze wtedy z farszem je trochę tak um, podpiekę.
The future is now.
The future is now. I waited for you in the passenger seat. There's only so far I can ride in your dreams. While you were chasing everything else but me, I'm starting to break out from your gray. See, I finally opened up my eyes.
Jednak nalałam trochę wody i chyba <laughs> trochę za dużo, bo widzę, że tu się trochę nalało i tu się trochę nalało, ale nic nie szkodzi. Wyleje się po prostu, ale nalałam wody, bo powiem Wam, że te papryki się nie upiekły do końca wcześniej. Były dosyć twarde i nawet teraz nie są jakieś super takie miękkie, więc mam nadzieję, że będą ok, ale myślę, że i tak dużo lepiej się tak jakby trochę podgotowały w tej gorącej wodzie niż w samym piekarniku. Także taka inspiracja na obiad. Nie bój się, kochanie. Szybciutko się umyjemy, dobrze? Opa, stój. No. <laughs> Och, mój kochany. No co, będziesz się wściekać, tak? Ściekanko będzie. Aaa! <laughs> Poczekaj. Nie komentujmy tego, co mam na głowie, <laughs> ale muszę przyznać, że dzisiaj jestem mega, mega zmęczona, wyjątkowo. Wiem, że często o tym mówię, że trochę jestem niewyspana, zmęczona, coś tam, ale dzisiaj to naprawdę zrobiłam chyba milion rzeczy, też poza kamerą, także padam, no dobra. E, także na wieczór było kąpanie Candy i teraz mam nadzieję, że uda mi się trochę zrelaksować. Nałożyłam sobie maseczkę e, i trzymajcie kciuki, abym mogła trochę wypocząć. A to jest maseczka, którą sobie robię i jest to y, maseczka marki Fresh, e, różana, która ma łagodzić i tonizować. Bardzo fajna maseczka, już kiedyś też jej używałam, teraz sobie otworzyłam nowe opakowanie. Dzień dobry, moi drodzy. Po wczorajszym intensywnym dniu była równie intensywna noc. <laughs> Jestem tak niewyspana, jest godzina dziewiąta trzydzieści sześć już, a ja do tej pory czuję się po prostu, <laughs> jakbym nie spała z tydzień. Nie, no dobra, może jest troszeczkę lepiej niż było rano.
Ale tak, nasz myszuś nie dał nam dzisiaj pospać i widzę, że bo rano zasnęła u mnie, strasznie była marudna, jak już wstała tak całkiem. I była strasznie marudna, uśpiłam ją, ale widzę, że już nie śpi, a spała może, nie wiem, pół godzinki, a noc naprawdę była intensywna, wiecie, czasami tak jest, że jak jest noc taka intensywna, no to później dziecko odsypia rano, przynajmniej ona tak miała, <laughs> ale widzę, że nie. Strasznie już tam się buja to łóżeczko, więc się obudziła. Będziemy się zaraz karmić na pewno i yy, trzeba jakoś się rozbudzić do tego dnia. Ale na szczęście yy, wieczorem udało mi się poodpoczywać bardzo ładnie. Spała, także chociaż tyle, chociaż yy, wiecie, udało mi się odpocząć, także nie mogę narzekać. Ja tak sobie tutaj narzekam, narzekam, po prostu przekazuję Wam reali, realia yy, z mojego życia. No tak to czasami wygląda. E, nawet nie chodzi o to, że ona jakoś tam płakała strasznie mocno w nocy, ale marudziła, a potem nagle już była tak rozbudzona, że w ogóle nie było mowy o spaniu. I wydaje mi się, że faktycznie czwarty miesiąc to jest taki regres snu, bo wszystko jej się poprzestawiało. Wcześniej już tak jakby jej mózg rozumiał sytuację, że dzień to jest dzień, a noc to jest noc. I ona w nocy faktycznie nam e, w większości przysypiała albo budziła się raz i szła spać po jedzeniu. E, a teraz ona myśli, że to jest dzień, w ogóle zabawa, śmiechy, chichy w najlepsze i jak ją próbujemy odłożyć, to jest awantura. <laughs> Także no naprawdę. Tak też bywa w życiu mamy. My jesteśmy dzisiaj troszeczkę same, także ją za chwilę wyjmuję i będziemy jeść, no bo już na pewno jest głodna. Wyspana pani. Nieważne, że rodzice jak zombie dzisiaj chodzą, nie? Ty już jesteś wyspana, <laughs> a się śmieje jeszcze. Jeszcze się śmieje z tego, tak? Śmiejesz się? Tak? <laughs> To jest agent, no. Ojejku. Dobrze, że te dzieci są takie urocze i tak się je kocha, bo normalnie człowiek by zszedł. Nie? No. <laughs> Nagrałam właśnie Mierzymy z Zary, tam za mną ubrania i prawdopodobnie ten film będzie przed tym vlogiem, który teraz widzicie, tak myślę, więc yy, zapraszam do obejrzenia, bo yy, no, całkiem fajne rzeczy, myślę, że ciekawe mierzymy dla osób, które mają podobną figurę do mnie, no bo yy, powiem Wam, że odkąd troszkę przytyłam, yy, ja nie mam z tym jakiegoś takiego większego problemu, ale mam ogromny problem z rozmiarami, zwłaszcza właśnie w sieciówkach. Naprawdę ciężko jest mi bardzo dobrać rozmiar, także niektóre rzeczy <laughs> bardzo mnie zaskoczyły, yy, więc obejrzyjcie sobie.
Ja teraz idę odgrzać mm, te papryki, które robiłam wczoraj, bo nie chce mi się już teraz nic robić. Ja jestem mega, mega głodna, chociaż miałam ochotę zrobić smoothie właśnie na takie drugie śniadanie, a potem dopiero zjeść obiad, ale nie, muszę coś szybko zjeść koniecznie. E, a też znalazłam ostatnio w Thermomixie bardzo fajne przepisy na smoothie, na koktajle dodające energii, także na pewno też będę testować i jak coś mi podpasuje, to będę Wam sprzedawać tutaj we vlogach te przepisy. Też z uwagi na to, że smoothie to tak naprawdę możecie zrobić sobie zwykłym blenderem, nie potrzebujecie do tego Thermomixa, więc na pewno Wam powiem, jak coś mi się fajnego sprawdzi. Ale teraz y, przebieram się, idę zjeść i ogarnąć ten bałagan, przygotować te rzeczy, które są do zwrotu, to co, nad czym się zastanawiam. Jeszcze tam parę rzeczy chciałabym przymierzyć też z innymi ubraniami, z jakimiś tam butami, żeby zobaczyć, jak się będę w tym czuła. I wtedy podejmę ostateczną decyzję i może nam się uda dzisiaj pod, podrzucić coś do zwrotu do Zary. Zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie, żeby już po prostu nie przetrzymywać tych ubrań. Zrobiło się pięknie na dworze, wcześniej e, było tak słońce, potem e, bardzo zimno, e, deszczowo, potem znowu słońce i teraz się utrzymuje, jest bardzo ładnie, ale jest taki mroźny wiatr, że chyba nici z jakiegokolwiek spaceru, pomimo tego, że jest tak ładnie, słonecznie, aż się chce, ale po prostu wiatr urywa głowę, także chyba nic z tego dzisiaj. Zrobiłam koktajl, napiszę Wam tutaj składniki i może w opisie, jak się go robi, bo jest naprawdę pyszny i myślę, że będzie bardzo pożywny, bo jest z twarogiem. E, co prawda był tak ładnie na tym zdjęciu podzielony na dwie części, ale za dużo wlałam mleka, e, właściwie napoju owsianego, przez co jak lałam tą górną część, e, no to się trochę wymieszało, ale nie przeszkadza mi to, bo i tak chcę go zabrać ze sobą w drogę, także i tak by się to rozmieszało, ale w smaku jest naprawdę pyszny.
Zobaczyłem, no. Że taką personę w ogóle umiem przebrać.
My za chwilkę wychodzimy i chciałam Wam pokazać moją stylizację. Dzisiaj jestem w naszej sukience z Blermi i to jest sukienka Ali. E, taka dresowa, wafelkowa w kolorze Ecrion, prawie że jest taki biały, taka złamana biel. Do tego mam workery czarne e, i właśnie czarne rajstopy we wzór takich małych kropeczek. Tak to się prezentuje. I za chwilę Wam pokażę jeszcze e, wersję już z kurtką. No i tak to wygląda, taka fajna stylówka na luzie, ale jednak jest sukienka e, i kurtka jest z House'a chyba. E, I torebka oczywiście Pastelie, beżowa, czarna by fajnie wyglądała. Muszę sobie sprawić jakąś taką torebkę czarną, bo mam tylko jedną, ale taką małą bardziej do sukienek, do eleganckich stylizacji. Także <laughs> by przy, przydałaby mi się jedna taka czarna, bardziej e, codzienna. Także taka stylówka. Zostawię Wam linka do naszej sukienki z Blermi w opisie pod filmem.
J N G, róbcie swoje.